Cześć w kolejnym odcinku zagrajmy w Pokemon Fire Red! Jej! Poczekajcie, zresetuję sobie stoper. No i dobrze. W wczorajszym odcinku, znaczy no, przed chwilą w odcinku pooglądaliśmy sobie TGTV i oczywiście wypełniliśmy paczkę. Teraz idziemy połapać naszego pierwszego Pokemona. No i to takie drogi będą przyspieszą, które już chodziliśmy właściwie. Naszym pierwszym celem, jak już wspominałem, będzie PJ. PJ, tryb latający. Początkowo dosyć słaby. Jaki mam poziom? 8. Wiesz, coś sądzę, że... A, bo dobra już, zabiję PJ'a. Ach. Ciu, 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 ciu. Nie mam to jak pech. Wcześniej to nie miałem żadnych problemów by znaleźć PJ'a. Jeśli tak dalej pójdzie, to cały odcinek. Aj, no. Tylko wiecie co, no ja bym chciał coś lepszego od PJ'a. Wiem, dużo wymagam. Idźcie w PJ'a, chcę czwarty levelowca. No, dobra, może przyjmuję trzeciego. On jak licytacja. Ja podwyższam stawkę, a ktoś ją obniża. Dobra, już wezmę. PJ-kę. Znaczam PJ-kę. Bubu? O, silny bubu. A teraz taki dźwięk, jak Pokemon nasz jest zraniony. Coś jakby karetka, nie sądzicie? Ale ten dźwięk i tak jest taki sobie. O nie, żeby się nie okazało, że źle trzymałem mikrofon. Z tego co zauważyłem. Użyj. Oby się udało. Archie użył Pokeballa. Kręci, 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 kręci. Pokaż się zielony guziczek. A nie, nie zielony, to się nie pokazuje zielony guziczek. Pokazuje się gwiazdki. Złapałam PJ'a. Właściwie nie mam pomysłu. Nazwijam Iris. Dlaczego? Tak mi się skojarzyło akurat z bogami greckimi. O, nie bardzo lubię mity. Tak, wiem, to że mówię sobie. Znaczy, no właściwie no, nie widzę w tym nic złego, ale... Iris. Jeśli o to chodzi, to jeśli będą jakieś fajne nazwy na Pokemony, to oczywiście będą ewoluowały, to je zmienię. Czas uleczyć naszego PJ'a i Squirtla. PG. Nie, no nie wiem, jak, nie będę mówił PJ. I nie powinno wam to robić żadnych problemów, bo to nie jest nic złego. Wszystkie twoje Pokemony. Tak, taktyka no oczywiście jest bardzo prosta na ekspienie.
Iris zmień z pierwszym i on teraz będzie pierwszym Pokemonem, czy onem. O, mi się tnie. Znaczy no nie tnie się, ale tak jakoś. I tak mam 20 FPS-ów tyle, ile wstanowiłem. Fiu, hop. Przez takie coś możemy przeskoczyć, jeśli ale płaska strona przy naszej stronie, czyli tu jest płaska strona po naszej stronie, to hop. Pierwszy Pokemon to jest Red. Red to jest czwartym poziomem. Super. Jeżeli wygrasz, to jesteś hardcorem. Dobra, możesz to wygrać. Użyj tego lipa. To lipa, ty głupi. Wiecie co, ja wolę nie przeciążać mojego Iris. Znaczy mojej Iris. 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 Czy to była Izyda? Nie wiem, co matko boska się pomyliłam. Z Izydą? Nie, chyba nie. Ale nawet jeśli Iris fajnie, fajnie brzmi. O właśnie, Bubble może czasami spowodować, że szybkość przeciwnika spadnie. Ale jest to rzadki efekt. Mało przydatny, jeśli ktoś będzie się opierał na tym, że akurat mu się trafi zwolnienie szybkości. Nie. Taktyka na opieranie się tym, że akurat coś się zdarzy, to jest akurat krytyczny cios. Ech. Uleczę się. Znaczy, jeśli chodzi o ekspienie, to ja mogę to przyspieszyć. Oczywiście cały może odcinek zleci na tym. Przepraszam, tak przyspieszam, ale to już widzieliście, więc praktycznie muszę szybko podekspić. Iris. Yeah. Yeah. O, Iris była szybciutka. Yeah. No, kupię potiony, będzie prościej. Ha, ha. Ha, ha. Jeśli <laughs> bym teraz nie pokonał jej Rataty, to bym już jej nie pokonał. No, w drugim levelu mogę spokojnie powalczyć. Oczywiście potem... Nie! Nie, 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 krytyczny cios. No, ale mam prawie dziewiąty poziom. No, wbiję tak z dziewiątej, no może dziesiąty, no dziewiąty wbiję. Iris wbije szósty i pójdziemy sobie na Johna. Jonathana. O! I dawaj Iris, no, dobry, dobrze, dobrze. Tatuś jest dumny, tatuś jest bardzo dumny. Sand attack, atak piaskiem powoduje, że accuracy, tak się chyba to czyta, nie umiem tego czytać, czyli widoczność spada i jest większa szansa na, nie no, myślę, jest większa szansa na spudłowanie. W tym odcinku chyba mówię za szybko, za co przepraszam, jednak powinno się mnie zrozumieć, więc tak, wrzucę ten odcinek na YouTube. Ach, ale używam poprawnej angielszczyzny. YouTube.
Nie. Jeszcze jeden Pokemonik. Cóż, no. Kiedy ona się uczy? PJ się uczą Gusta chyba na 7. poziomie. Jakiś specjalny atak. Wtedy miałbym praktycznie miałbym już Bulbasaura na ciągnięcie ręki. Takie byłoby słabe. Panował atak lotu. Spróbuję wziąć ten 7, może 8 nawet. O, nie. Przepraszam, to jest może nudny odcinek. Także ja jestem taki sobie w ucinaniu i tak dalej. No to są to pierwsze odcinki, a ja się akurat tutaj dużo wygadałem w tym odcinku. O nie. Ja się akurat dużo wygadałem w tym odcinku, więc go nie będę usuwał. Na pewno nie. Ale następne odcinki, jeśli naprawdę będzie was już tak bardzo nudziło, to po prostu możecie sobie ominąć, tam napiszę, na przykład, nie wiem, ekspienie PJ'a, czy tam innego Pokemona. Sobie ominiecie ten po prostu odcinek. Oczywiście przeczytacie wcześniej opis, nie wiem, czy ten odcinek jakiś super ważny, czy nie. Oczywiście zawsze coś tam powiem, jakieś coś ważnego w odcinku. Nie jest tak, że ja bez sensu mówię w odcinkach, bo to się na pewno mija z celem. Jednakże no, takie super ważne rzeczy. Zresztą rzadko w odcinkach będę dawał takie super ważne rzeczy. Są bardziej już od tego informacje. Nie, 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 nie. Dziewiąty to musi być. Zresztą tak szybko się expi, patrz ile się robi za jeden poziom. To jest strasznie szybko, ale <laughs> potem jak uzyskać takie coś za jednego Pokemona, na przykład na 50 poziomie jest niebywałe. A wykonane za jednego Pokemona tyle zdobyć. Albo nie, no równemu sobie tak, ale czyli z liderów, z trenerów. Ale z trawy to jest nierealne. Jest, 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 jest! Dobra, możemy iść na Johna. On na początku chyba nie bierze Bulbasaura. Przepraszam, teraz sobie tak na szybkości. Spokojnie sobie pójdziemy do Johna. Zmienimy Pokemona. I wszystko będzie ok, po prostu ok. <clears throat> Teraz powiedziałem, jakby coś, byście nie słyszeli, to ok, chociaż to jest takie mało ważne. Droga 22. Oczywiście, jeśli nie pokonamy Johna, to już nie będziemy mieć z nim walki, dlatego to ta walka jest taka ważna. Przynajmniej przeważnie dla mnie. No nie. No, whatever. 3 punkty to nie jest nic, ale... Dlatego ta walka jest tak ważna dla mnie. Żeby ją wygrać. No i zapisałem.
On też chciał chyba iść od razu na ligę Pokemonów. Z takimi Pokemonami to nie ma sensu. No wiem, to są rywal przez takie duże. Ach. Też ma PG. Leaf Green, czyli to jest Fire Red i druga wersja Leaf Green, która różni się tylko chyba Pokemonami. On ma Spearowa. Spearowa można właśnie na tej drodze znaleźć. Proszę, wygraj to. Nie. Iris dajesz? Nie, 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 nie. No po prostu nie możesz przegrać. Przegrasz, to cię wyleję. Wyleję cię z drużyny. I patrzcie, patrzcie, patrzcie. Prawie połowa życia przez jeden atak. No i super. Iris jest lepsza od Arkana. Będzie Arona. Jest lepsza od Arkana. Nagle to się zmieni. I to bardzo szybko. Bo debiutować w pierwszej sali będzie oczywiście Arkan. Właściwie nie przedłużając, to możemy już, chociaż nie do końca. To jednak ten odcinek chyba będzie tak około 12-minutowy, bo ja nie zamierzam iść w Viridian Forest. Albo właściwie to mogę... No nie, będzie 15-minutowy gdzieś tak około będzie. Bo zamierzam Viridian Forest dopiero zacząć w kolejnym odcinku, bo tutaj umieścić w jednym odcinku cały ten las. Przynajmniej większość lasu, większą większość lasu. Może możemy właściwie iść. Porada. Łap Pokemony i powiększaj swoją kolekcję. No jeszcze porada. Tu jest droga jakaś dwa. No. Oczywiście Iris będzie debiutowała tutaj. A nie, bo tu Arkan jest przecież. Nie no, wbijemy Arkanem parę już poziomów. Przełomowym Pokemonikiem. Dobrze, przełomowym Pokemonikiem w całym Viridian Forest jest na pewno Pikachu. Pikachu. Więc zajmę się jego szukaniem. Tak, wolę na razie skompletować team na początek. Czy to jest sen? Czy to jest sen? Na samym początku. Już na samym początku.
Dobrze, taku. Na początku. Tak, taku, tak, dokładnie. No może być grubo. No ale lepiej dla mnie. Idzie mi coraz lepiej. Użyjemy jeszcze bubu, bo nie wiem, jakby zadziałał taku. Znaczy, chyba nie zabiłby z dwoma growlami. Wow. <laughs> Dobra, taku by zabił. Dobrze, użyłem, dobrze, użyłem. Torba. Teraz nie powinniśmy mieć problemu, to jest normalnie minimalny stan życia, jaki może mieć Pikachu. Ogólnie jaki może być Pokemon. Czy były mniejsze stany życia w mojej grze. Tak! Mamy Pikachu. I znowu kobieta. Nie wiem, jak ją nazwać. To jest bardzo trudne. Wiecie, co wam powiem? Ten odcinek był bardzo przełomowy. Walka, zdobycie dwóch połów Pokemonów. Bardzo nowoczesne. Znaczy bardzo duży, nowe informacje. No ja właściwie nie wiem, jak ją nazwać. Nie wiem. Nie mam żadnego pomysłu. Albo może nazwiemy ją. No, nazwę ją tak jakoś bez namysłu troszkę. Mouse. Myszka. A co? Dobrze napisałem mouse? Weźcie, powiedzcie mi, że dobrze, matko boska, jak ja dawno nie miałem angielskiego i chyba zapomniałem, jak się pisze mouse. No to jeśli tak się nie pisze, no to będzie po prostu mouse. Zapraszam was do kolejnego odcinka. Do zobaczenia.